Przepraszam. Tu wolne?
Szybkie. Zajęte.
Wszędzie straszny tłok.
Dobra, jak musisz, to siadaj.
Nazywam się Ron. Ron Weasley.
Kto pytał? Biedrona.
To prawda? Słuchaj, ty na serio masz ten...
Co? Mięto z mocy? No raczej.
Ale czad!
Coś z wózka, kochaneczki?
Wypadł stąd, to mój teren teraz. Chcesz miętosa?
Nie, dzięki. Mam swoje.
Twoja strata.
Nie widzieliście tu ropuchy?
A patrzyłaś w lustro? Tam znajdziesz.
O, coś czarujecie.
No raczej, patrz to. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary.
To na pewno prawdziwe zaklęcie?
Wrócisz do domu, to się przekonasz.
Zobaczymy.
Grozisz mi?
Ja, Hermiona Granger.
Ja, Biedrona, 2115.
Fajnie. Załóżcie lepiej czarne szaty.
Nic nie będę zakładać, fartuszek mi się pogniecie.
Zaraz będziemy wysiadać.
No w końcu!